W tym roku miasto Ustka do akcji włączyło się razem z gminą wiejską Ustka. Patronat nad Szlachetną Paczką w tym regionie wspólnie objęli burmistrz Ustki Jacek Maniszewski oraz wójt gminny Anna Sobczuk-Jodłowska.
Serdecznie zapraszam naszych mieszkańców, aby włączyli się w próbę pomocy najbardziej potrzebującym rodzinom z naszego regionu. trzynastego listopada zostanie udostępniona baza najbardziej potrzebujących rodzin, którym będzie można pomóc, zbierając dla nich prezenty. Zaangażujcie w to swoich znajomych, rodzinę lub współpracowników. Razem możemy więcej.
trzynastego listopada na oficjalnej stronie akcji w w w kropka szlachetna paczka kropka p l dostępna będzie ogólnopolska lista potrzebujących rodzin. Znajdą się tam także potrzebujący z Ustki i z gminy. Po uruchomieniu akcji będzie można dodać kolejnych potrzebujących.
Również rodziny z terenu gminy i miasta Ustka. Po tym trzynastego listopada również będą dodawane nasze rodziny po to, aby darczyńcy mogli wybrać wybraną przez siebie rodzinę i wspomóc według swoich możliwości i potrzeb.
Szlachetna Paczka działa według sprawdzonego od dwudziestu jeden lat schematu. Darczyńca wybiera potrzebującego lub rodzinę, którym chce pomóc. Następnie grupę osób, z którą przygotuje paczkę. Paczka trafia do potrzebujących przed świętami.
Chciałabym być też dumna z darczyńców. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli żadnych problemów, a dobro wróci.
Szlachetna Paczka to ogólnopolski projekt społeczny organizowany przez Stowarzyszenie Wiosna, którego głównym celem jest materialna i mentalna pomoc rodzinom i osobom znajdującym się w trudnej sytuacji życiowej. Co roku do akcji przyłącza się kilkanaście tysięcy wolontariuszy. Pomoc rodzinom przekazywana jest podczas finału Szlachetnej Paczki, nazywanego Weekendem Cudów, który odbywa się co roku na dwa tygodnie przed świętami Bożego Narodzenia.